Siemanko wszystkim, witam już oficjalnie na kanale Bo Rower to Zajawa. Dzisiaj właśnie ruszam w drugą już taką trasę. Wczoraj się trochę rozgrzałem. Wieczorny taki rowerek po Łodzi przez stronę tam Łodzi Kaliskiej, później w stronę Piotrkowskiej i do Placu Wolności i z powrotem tutaj na Bałuty. A dzisiaj jest na razie piękna pogoda. Możecie się zastanawiać, dlaczego mam na sobie kurtkę przeciwdeszczową. Ta pogoda jest zdradliwa i tak jak wiatr zawieje, to znaczy na razie słońce, ale zapowiadam jakieś przelotne opady deszczu. Słuchajcie, lecimy, a w stronę plan jest na Wzniesienia Łódzkie. Dawno tam nie byłem. Tu jeszcze zamontowałem taki oto bagażnik z poprzedniej swojej Meridy. Bardzo fajnie się sprawdza. Jest dosyć pojemny. Oprócz telefonu można też wrzucić coś do jedzenia, jakiś sprzęt, może powerbanka, co tam się podoba. Jesteśmy właśnie w Lesie Łagiewnickim, a konkretniej to przy kapliczkach Świętego Antoniego. I to jest zawsze takie moje miejsce, gdzie robię sobie pierwszy przystanek zaraz po wyjeździe. Trochę widzę, że jest niebo zachmurzone, a jak widzieliście, jeszcze kilkanaście minut temu było słońce. Ale jak coś, to jestem też na to przygotowany, tak? Kurtka przeciwdeszczowa, spodnie i generalnie zobaczymy, jak będzie dalej. Jesteśmy na ulicy Żółwiowej. Właśnie wyjechaliśmy z Lasu Łagiewnickiego. Jesteśmy już tutaj na wylocie, że tak powiem, z Łodzi. Tutaj nie wiem, czy to będzie dobrze widać.
Ale w tamtą stronę, w lewo, jedzie się do... Najpierw jest Stary Mielnik, potem jest Dobieszków, są jeszcze Ługi i tak naprawdę można śmiało dojechać tą trasą do Strykowa. Jesteśmy w Dobieszkowie, gmina Nowosolna. Pięknie, mamy fajną naprawdę pogodę. Zapowiadali jakieś przejściowe opady. Naprawdę się przyjemnie jedzie i jest super. Zrobiłem sobie chwilę przerwy, taki trochę dłuższy postój. Zaraz tutaj zegarek mi już wskaże 20 km. No niby niedużo, ale no jeszcze trzeba wrócić. Więc może dzisiaj 30 pyknie, a może i więcej. Zobaczymy. Z Dobieszkowa jechaliśmy w górę przez Borchówkę, z Borchówki tutaj Niecki, aż przyznam, że po takim terenie no nie fajnie się jeździ i jest to trochę uciążliwe dla rąk, ale może to wszystko jest kwestia przyzwyczajenia. Tak oto dojechaliśmy do Łodzi Fabrycznej. Tu jest nieopodal jakieś mają być food trucki, więc można by coś przy okazji zjeść. Aktualnie jest 30 km już na liczniku. Pogoda wciąż dopisuje, naprawdę mega.
Tam w tle Muzeum Techniki i EC1, także to by było na tyle w tym odcinku. Jak się podobało, kciuki do góry i pozdro.